Cześć, z tej strony REYS, a wy oglądacie kolejny odcinek Przygody z Wot. Czekając na wprowadzenie aktualizacji 0.8.10, która już w przyszłym tygodniu, obejrzyjmy sobie powtórkę od gracza Voltors na TD-ku Obiekt 268. Jak się okaże, ten TDK potrafi sporo zamieszać i to zobaczycie w tej powtórce. Jeśli chcecie zobaczyć, ile dokładnie damage'a wykręcił Voltors po tym filmiku, zostaną opublikowane screeny z jego <laughs> podsumowaniem tej działalności na mapie Urwisko. Zaczynamy z dolnego kapa. Zestaw prezentuje się nam taki: 23 pestki przeciwpancerne, standardowe pociski, złoto 7 pocisków, no i mamy oczywiście odłamkowo burzące. Zobaczcie, 450 penetracji za złoto, naprawdę masakryczny wynik. Penetracja standardowa 303, no naprawdę chyba nie trzeba tutaj używać złotych pocisków. Mamy losowanie, jakie mamy. W przeciwnej drużynie mamy trzy bardzo dobre TDki, jak Panzer S100, FV215B i Waffentrager 10 tieru, magazynkowiec. Zobaczymy, jak im tu pójdzie, ale wróćmy już tutaj do poczynań, bo bitwa się zaczęła. Widzimy, Voltors wyjeżdża na tak zwanego banana. No i niestety nie dostaje tutaj wsparcia, więc moim zdaniem powinien tutaj pójść def. I to ostry def, nie ma co atakować jednym TD-kiem. Tam już widzieliśmy, jechał Waffentrager, jechał IS-8, także na razie powinno być tutaj spokojnie. Już Arta wykonała swoje, zniszczyła AMX-a 1390, co ciekawe, <laughs> zniszczyła Scouta, a po nerfie jest to bardzo ciężkie, jej się jednak to udało. Gratulacje, wykończyła swojego największego wroga, no ale jak się okaże później, nic to jej nie da. Voltors czeka sobie troszeczkę tutaj na przeciwnika i dobrze, ale jak widzimy już Waffentrager tutaj, <clears throat> przepraszam, sieje spustoszenie. T54E1 już wyparował w 0,2. Nie układa się na początku pomyśli Woltorsa ta bitwa. Jest 2-1. Woltors jedzie troszeczkę do przodu. Mamy ISA 8, zobaczcie, nie wyspotował nas, co ciekawe, nawet po strzale. IS 8, co prawda, zrykoszetował pocisk. Nie poczuł tego pierwszego uderzenia, ale też co lepsze, nie wyspotował nas, po prostu z krzak do niego strzelił. Dalej sobie stoi, nieniepokojony. Drugi strzał wszedł jak w masło, 910, naprawdę musiało go to zaboleć. Zostało mu 481. Uwierzcie mi, poczuł to i to bardzo. Przyjechał tutaj T62 na wsparcie i powoli już przesuwają się do przodu. IS-8 próbował się wycofać. Na jego nieszczęście <laughs> był tutaj Woltors i wymierzył mu sprawiedliwość. Zobaczcie, dopiero teraz został wyspotowany po zniszczeniu ISA 8. Mamy tam S100. Woltors w tym momencie postanawia wycofać się, tak? Pojechać inną drogą i to jest bardzo dobre. Zawsze powtarzam, że trzeba myśleć. Dobrzy gracze, moim zdaniem dobrzy gracze potrafią się w odpowiednim momencie wycofać i pojechać na inną flankę. Zawsze to powtarzam wam, <laughs> żebyście też, oczywiście wy to robicie, żebyście innym mówili, że czasami lepiej się wycofać i pomóc komuś innemu, niż bezmyślnie przejść do przodu i na przykład, żeby stać, jeden S100 nas będzie blokował. To jest cecha, moim zdaniem, bardzo dobrych graczy. Dobrzy gracze po prostu potrafią celować, znają weak spoty, wiedzą, jak każdy czołg zniszczyć, ale niestety nie potrafią się wycofać w dobrym momencie. No i mamy jak Panzer S100, 640 hapsa, przycelowanie we włas dowódcy. W międzyczasie jak Panzer znika magicznie, no ale blind leci, no i jak Panzer S100 jest zlikwidowany. Bardzo dobrze, był to jeden z groźniejszych tutaj właśnie TD-ków. T62A bez problemu jest na hita dla takiego obiekta. 268, mamy już 3 fragi, a dalej jest 5-6 dla przeciwnika. Więc bitwa na razie jest jeszcze nierozstrzygnięta. Zobaczcie, z banana wszyscy się wycofali w tym momencie. Jadą środkiem. Mamy tutaj Waffentragera. 1000 HP. Teraz już jest na ogryzku dla takiego obiekta. 671. Waffentrager wyparowuje. Woltors jest wyspotowany. Zobaczmy na lewej stronie bardzo dobry def. Tylko jak Tiger i jak Tiger. Stoją dwa TDki. Lewa strona nie przejedzie tam. Nic więcej tam nie potrzeba na tej stronie. Naprawdę dwa TDki do pilnowania pasu numer 1 na tej mapie. Naprawdę wystarczą. 6-6, 4 fragi. W tym momencie już ponad 2600 damage'a, ale jest to więcej. Pamiętajcie, trafiliśmy jak Panzer S100. Nie była podświetlona, znikła. No i teraz Woltors próbuje tutaj objechać zarówno M103, jak i S100.
Mamy M103 kadłubem i bok wieży i tył kadłuba. Strzał pięknie płonie. Ugasił się tak, ale dostał w silnik najprawdopodobniej od tyłu, ewentualnie w zbiorniki paliwa. Płonął troszeczkę, coś na pewno mu tam jakiś moduł wyparował. Został uszkodzony tak samo jak Panzer S100. Zobaczcie, drugi strzał z rzędu i drugie podpalenie, tak? Bardzo ładnie tutaj podpalił. M103 wyparowuje, zostaje S100 na hita tak naprawdę. Odwrócił się do nas przodem. No i oddał. Dostaliśmy za 731. Dostaliśmy za 731, mamy 257 HP. Tu już naprawdę jesteśmy na ogryzku dla tych wszystkich TD-ków, które zostały oraz dla Arty. Musimy, Voltors w sumie musi już tutaj zachować szczególną ostrożność, trochę się wczuwam tutaj w rolę. Mamy 5 fragów, a dalej mamy 9-8. Zobaczcie, 5 fragów, Voltors wykonał tutaj naprawdę dobrą robotę, a bitwa dalej jest nierozstrzygnięta. Podjeżdżamy, jesteśmy niewykryci w tym momencie, jak Tiger znika, a mieliśmy jego bok. Powala się drzewo, możemy strzelać blinda, ale po chwili pojawia się jak Tiger, dostaje w bok ponad 900, a dokładnie 943. Zostajemy wyspotowani bardzo dobrze, musimy cofnąć się i zniknąć. Pamiętajcie, mamy bardzo mało HP, jesteśmy normalnie na dmuchnięcie wiatru w tym momencie dla tych TD-ków i nie można wyjeżdżać na pewniaka. Mamy blind w tym momencie. Niestety pudło albo rykoszet, tego się już nie dowiemy. Nie widzieliśmy jak Tigera, a dalej po strzale żyje, także zostało mu 136 HP. Dobicie jak Tigera, jednego mniej, ale nadal mamy tą Godzillę, która w tym momencie jest na kwadracie E2, jak pokazuje nam XVM. Naprawdę potężny brytyjski Tedek, jeśli bije za złoto, a naprawdę wstyd tą dziesiątką nie grać za złoto. W sumie chyba wszyscy, co mają tą dziesiątkę, grają za złoto. Mamy Artę, która próbowała tutaj ukąsić Voltorsa. Strzał, zemsta piękna. 7 fragów, 7,5 tysiąca damage'a, imponujący wynik. Przeładowujemy. Zostało nam 10 pestek apeków, ale mamy jeszcze złoto oraz heki, więc nie powinno być tutaj problemu z amunicją.
No ale troszeczkę HP brakuje. Widzimy, jest wyspotowany Ferdinand. 11-8, jeszcze nie wszystko przesądzone, chociaż już powoli układa się to dobrze dla Voltorsa. Mamy T30 wyspotowany, mamy także FV, brytyjską Godzillę. No jeszcze, zginął w bitwie. Ciekawe. To jest ciekawe, rozbił się, spadł z góry. <laughs> To było dziwne. Mamy T30, zielona kropeczka, możemy strzelać.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
I tak jak słyszymy, pojazd przeciwnika zniszczony. Tutaj Ferdinand stoi do nas tyłem, więc nie ma problemu, żeby wyjechać na niego. Nawet jeśli nie mamy przeładowania, możemy zablokować go, żeby już się do nas nie odwrócił. I tak też robi Voltors, już przeładowane. Strzał 870 zadane, 9 fragów, 8800 damage'a widocznego. Będzie tego więcej, pamiętajcie jeszcze, jak Panzer S100 dostał blinda, więc ponad 9000 damage'a na pewno jest tutaj nastukane. Mamy artę, no ale niestety sojusznicy już nie dadzą tutaj Voltorsowi ustrzelić 10 fragu. Gratuluję, bardzo dobra bitwa, imponujący wynik damage, 9 fragów na 10 tierach. Gratuluję jeszcze raz. Was zapraszam do wysyłania swoich powtórek na adres mailowy, który pojawi się w zakończeniu. No i do subskrypcji oraz do udostępniania mojego kanału. To wszystko, do usłyszenia i do zobaczenia. Cześć!